To ja, a dzisiaj kolejny film w mojej karierze, że dzisiaj gramy sobie mecz, 2 lub 1 meczyk. Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie z czasem. Pierwszy mecz zagramy z Lechią Gdańsk. Cracovia vs Lechią Gdańsk też na wyjeździe, jak w ostatnim filmie. <clears throat> I zaczynamy gierkę. Będę wam pokazywał, tak jak ostatnio też, różne wycinki z meczu. Między innymi bramki. Bramki i strzały. Do pierwszej połowy 0-0. Jeden celny strzał był, który zapomniałem wam nagrać. Może będzie w powtórkach. Pytanie, nie, będzie tylko faul. No i no 0-0. Może będzie. Nie. Oceny. No, był tylko jeden celny strzał. Tylko jeden. Dobra, może w drugiej połowie będzie lepiej. Pierwszy strzał mojego przeciwnika. Całe szczęście został obroniony. Jeszcze raz wam to pokażę bez tego. Czekajcie, jak to się robiło wszystko. O. Jeszcze raz wam go pokażę od nowa, bo całej akcji nie pokazałem. O. No i akcja mojego przeciwnika. Strzelał obok bramki, zdołałem całe szczęście wybić. Koniec meczu 0-0, ale zawsze pod polem karnym mnie faulowali. Nie miałem ani jednego dobrego strzału. I 0-0 był. Niestety były tylko dwa strzały w całym meczu. Jeden w pierwszej połowie, drugi w drugiej połowie. No po prostu jeszcze jeden mecz zagram, bo jeszcze zagram drugi mecz.
Było bardzo nudne. Niestety nudny mecz. Następny mecz, który zagram, to będzie Cracovia kontra Wisła Kraków. Może teraz wygram. Zaczynamy mecz z Cracovią. Deszczowo. Teraz miałem dość dobry strzał na bramkę. Zobaczcie. Czy tutaj jest wślizg? Miałem dość dobry strzał i obok przeleciał obok okienka. Tutaj był dość dobry strzał Szeligi. Tutaj główkowałem, niestety nie wyszło do bramki i Szeliga strzelił pięknie. Niestety piłka nie wleciała do bramki. W 7 minucie strzał z mojej strony. Tutaj podanie do mnie. O, teraz podanie do mnie, strzeliłem i obok bramki. Prawie że był gol. Teraz kolejny strzał z mojej strony. Znowu pudło. Pięknie wybiegły, miałem strzał prosty, ale obok bramki. Mi zawsze to przechodzi obok bramki. Kolejna akcja, którą spaprał mój zespół. Podałem do Delu. Pięknie mu wybiegłem, on mi podał. I tutaj pięknie już wybiegam na róg i dośrodkowuję do niego, a on zamiast wyskoczyć, i strzelić, stał jak wryty w ziemię. Kolejna akcja. Nawet dobra była. Tutaj minąłem wszystkich. O, tutaj wszystkich. Tutaj przy bramkarzu on główkował, ale niestety bramkarz złapał. Znowu się pokazuje mój niefart. Tutaj już gracze Wisły Kraków przejęli piłkę. Ja teraz podbiegłem. Mam na pustą bramkę, strzelam, a bramkarz musiał wybronić, a piłka leciała w okienko. W 36 minucie nadal 0-0. No to są statystyki meczu. Patrzcie na strzał. Moja drużyna Cracovia. 7 strzałów, 2 celne. I Wisła Kraków. 0 strzałów, 0.